O, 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 STREAMUJ pan z T V. Jeśli jeszcze tego nie robisz, moja piosenka. Link jest w opisie. Na moim drugim kanale Young Polaczek, ona właśnie się pojawiła i też na Spotify jest Pan z T V. Jak to nie oglądasz, no to oglądaj i słuchaj. Dzięki. Okej, spokojnie. Widzę, że jesteś teraz w swojej męskiej energii. Czuję dużo gniewu, niepokoju, strachu, a to są niskowibracyjne wibracje. Dokładnie. Mógłbyś chociażby mnie uwolnić tutaj? A, no, ta, a tak, sama zaplątałam się we własny sweter. Widzisz, tak czasem jest w życiu, że sami jesteśmy w stanie rozwiązać swoje problemy i zamiast, zamiast szukać w środku, szukamy gdzieś indziej, a to problem leży w nas. Dokładnie. Spokojnie, spokojnie. Widzę, że twoje wewnętrzne dziecko bardzo ucierpiało. Mogę przejrzeć? Spokojnie, nie będę niczego robiła, co mogłoby cię jeszcze bardziej zaniepokoić. O, tutaj jesteś. Okej. Spokojnie. Przejrzałam na oczy. Ty również możesz przejrzeć, bo masz zasłonięte. Trzecie oko, głuptasku, masz zasłonięte. Trzecie oko bardzo mocno zaciśnięte jest. I też czakra serca. Ktoś cię bardzo zranił? Jakaś trauma z dzieciństwa? To niekoniecznie musi być z dzieciństwa. Ja tutaj wyczuwam traumę przodków. Piąte pokolenie wstecz? Może nawet szóste? Pra, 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 pradziadek Emil. Dokładnie. To właśnie o niego chodzi. Straszna rzecz go spotkała. Ale pamiętaj, że ty w każdej chwili możesz uwolnić się od tego toksycznego patternu i uzdrowić całą linię twoich ancestors. Dokładnie. Słuchaj. Raniąc innych, ranisz tylko siebie. To twoje wewnętrzne dziecko, o którym wspominałam, krzyczy, domaga się uwagi i czułości. No, jak mówiłam, jesteś w swojej męskiej energii. Brakuje ci tego właśnie pierwiastka feminine trochę, który jest w każdym z nas, jak yin i yang. Mhm. Słuchaj. Napij się.
Rozwój duchowym, rozwojem duchowym, ale musimy się skupić też na takich pierwotnych naszych potrzebach. Wypiłeś dzisiaj dwa litry wody przynajmniej? No właśnie, to jesteś dehydrated. Napij się wody. Proszę bardzo. Spokojnie, ja cię nie oceniam. Jakby joga zabrania mi oceniać. Ja jestem czukinką. Nie oceniam. Ja nie wiem, przez co w życiu przeszedłeś. Poza tym teraz dzieje się dużo na świecie. I tutaj fizycznie na Ziemi, jak i astrologicznie. No tak, zaćmienie księżyca, też ostatnio była retrogradacja planety Małego Księcia, też kometa Halleya wykonała również swój popisowy kurwa obrót wokół osi galaktyki i to wszystko mm, wpłynęło na nasze samopoczucie, też właśnie pole magnetyczne osi Ziemi się zwiększa, to też ma wpływ na nasze energetyczne wibracje Schumana, częstotliwości. Dokładnie. Mm. Więc potrzebujesz trochę relaksu. Potrzebujesz tego, żeby być tu i teraz. Tak? Bo popatrz, jaki ty jesteś reaktywny. Ja ci coś mówię, a ty już byś chciał mnie zakneblować. Już byś chciał mnie znowu związać. No. Proszę cię, wcześniej też tylko cię grzecznie spytałam o coś w windzie, a ty już mi worek na głowę, chusta na oczy. Po co to wszystko? Do auta mnie wrzuciłeś. I po co to wszystko? Dla okupu. Ale pieniądze nie mają znaczenia, kiedy wyschnie ostatnia rzeka na tej planecie, kiedy ostatnie drzewo upadnie. Pieniędzy nie zjesz. Pieniędzy nie zjesz na obiadek. Natura nam daje pożywienie, natura daje nam życie. Pieniądze nie mają znaczenia. One nie definiują twojej wartości jako istoty ludzkiej. Zrelaksuj się. Mhm. Ja ci teraz pomiętoszę po twojej koronie. Czakra korony. Żeby ci się aktywizowała. Żebyś pamiętał, że jesteś Bogiem. Że jesteś kreatorem swojej rzeczywistości. Mhm.
Powiem ci, trochę mnie zaskoczyło to nasze dzisiejsze spotkanie, ponieważ akurat w moim dzienniku manifestacji nie miałam na dzisiaj, ani w ogóle na żaden okres nie miałam manifestacji bycia porwaną, zakneblowaną i potraktowaną jak szmata. Nie było tego na ten rok. W tamtym roku owszem, ale w tym roku nie miałam takiej manifestacji, a jednak to się wydarzyło. Bo to manifestacja manifestacją, ale czasem jest tak, że nie dostajemy od wszechświata tego, czego chcemy, tylko tego, czego potrzebujemy. Ja sobie zdałem sprawę, że ja potrzebowałam być tak rozpierdolona teraz. Potrzebowałam tego, żeby mnie to czegoś nauczyło. Albo żeby ciebie nauczyć. Może po prostu wszechświat zesłał mnie tutaj dla ciebie, żebym ja mogła pomóc komuś innemu, otworzyć oko, trzecie oko komuś innemu, na przykład tobie. Więc wszechświat wysłużył się mną dla wyższego celu. Nie to, co ja chcę, ale to, co ja potrzebuję, to, co inni potrzebują dla ogólnego dobra. Bardzo się cieszę, że tak wyszło. Um, słuchaj, na spokojnie. Ja ci teraz wykonam masaż Abhyanga, który nauczyłem się robić na Hawajach. To jest właśnie technika ajurwedyjska. Prawdopodobnie nie wiesz, o czym mówię, ja też nie mam pojęcia. Ale teraz spokojnie. Mm. Mm. A masz kogoś bliskiego, z kim możesz pogadać? Poznałeś już swojego twin flame? Swojego soulmate'a? Poznasz jeszcze. Pamiętaj, nie musisz być wśród ludzi, bo ty w sobie masz całą obfitość, ty w sobie masz cały wszechświat. Więc nigdy nie jesteś samotny, bo wszechświat razem z tobą zawsze. Wiesz? Ja jestem z tobą zawsze, bo ja jestem tobą, a ty jesteś mną. Wszyscy jesteśmy wszyscy. Mhm. Ale czuję, twoja aura nie wibruje dobrze. Wiesz? Ja bym cię też mogła prosić, żebyś, żebyś mógł tak na mnie nie wibrować w taki sposób, bo czuję się niekomfortowo. Jak mnie tak atakujesz wibracją, jakby twoja aura nie auruje teraz poprawnie.
Napraw swoją aurę. Nie wibruj tak we mnie, na mnie, wokół mnie, w pobliżu mnie. Po prostu nie wprowadzaj mnie w swoją wibrację, dobrze? Dziękuję. Na tym, na tym to polega komunikacja. Komunikujemy swoje bariery, swoje potrzeby fizyczne, duchowe. I na tym to wszystko polega, tak? No. Kurczę. No naprawdę nie fajnie zrobiłeś, że mnie porwałeś, wiesz? Bo ja dzisiaj miałem na osiemnastą jogę, o dwudziestej prowadzona medytacja, o dwudziestej drugiej hipnoza, na aktywację, na przeniesienie się do innej rzeczywistości kwantowej. I no, no nic się nie stało, no właśnie przywiązuję. Tak. A ty się przywiązujesz, widzę. I mnie przywiązałeś też do kaloryfera. A każde przywiązanie jednak na tej ziemi jest niewłaściwe. Dobrze? Tak.
Dobra, mam dosyć twojego pierniczenia. Myślisz, że jesteś niebezpieczny? Nikt nie jest niebezpieczny bardziej niż Ezolaska. Teraz mam spirytualny wkurw. Więc słuchaj, albo mnie stąd wypuścisz, albo spotkamy się w astralu. A tam nie będziemy mieć żadnych szans, więc...